Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Symulator Farmy 2014. Dziś będziemy siali zboże na naszym polu. Ja już tu mam zakupioną pszenicę bodajże, czy też jęczmień, nie, chyba pszenicę. Mam także już tutaj za sobą siewnik, tak więc zabieramy się tutaj, że tak powiem, do naszej... O, co mnie tak znosi jakoś dziwnie, do naszej pracy. Dobra. Teraz przyjąłem trochę inną technikę. Nie przez to, że to widziałem gdzieś na jakimś gameplayu, ale podobno tak się ma to robić, także... A czy kiedyś też obserwowałem właśnie traktory na różnym polu, jak pracują i nikt tego właśnie nie obsiewał naokoło jak ja. Tylko właśnie jadą do końca, podnoszą, zawracają i znów sieją, że tak powiem. Więc my również teraz sobie tak samo zrobimy to. Dobra, elegancko. Ten siewnik jest dosyć duży, więc bardzo fajnie, bo, że tak powiem, szybko uda mi się te pole obsiać. Oczywiście w przeciwieństwie tutaj do kultywatora albo też do bronowania, no trwało to po prostu wieki, nawet na takim małym polu. A teraz wszystko ładnie, szybciutko jest, także jest ok. No jedź, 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 traktorku, jedź.
Dawno właśnie też nie kręciliśmy, kurczę, tej serii, bo ja nie miałem czasu. Później chciałem skończyć tego South Parka, może nie na siłę, ale chciałem go skończyć i tak go nie skończyłem. Mam nadzieję, że w tym tygodniu uda nam się go skończyć. I wtedy właśnie więcej czasu będziemy mogli przeznaczyć sobie właśnie tutaj na symulatora farmy oraz na Euro Truck Simulatora 2. Aha, ostatnio wkurzała mnie kariera tutaj w tym symulatorze farmy i ją wyłączyłem. Teraz mam grę swobodną, ponieważ niektórych zadań tam nie ogarniałem i było to dosyć, że tak powiem, irytujące. Tylko mam problem, nie wiem, czy wy wiecie, jeżeli wiecie, to napiszcie oczywiście mi w komentarzach, czy da się jakoś przyspieszyć czas w tej grze i czy na przykład da się wyłączyć noc, żeby był tylko sam dzień, a żeby nie było nocy, bo nie wiem, jak to zrobić, a gra nocą tutaj w tej grze jest, że tak powiem, strasznie, strasznie do bani, bo nic nie widać i trzeba robić wszystko, że tak powiem, na czuja. No ładnie, ładnie tutaj sobie obsiewamy, jeszcze z dwa razy przejedziemy i będzie wszystko ładnie obsiane. Ogólnie wrażenia z tej gry nie są złe, ale jakoś tak według mnie lepszy był właśnie symulator farmy 2013. Jakoś tak bardziej mi się spodobał, bardziej mi podszedł. Ten podobno ma więcej możliwości, już na samym początku tutaj widziałem. Tak więc nie wiem, może się przyzwyczaję, może również go polubię. On ogólnie nie jest taki zły, ale ma tu parę minusów, właśnie między innymi ta gra tą nocą jest taka strasznie denerwująca i uciążliwa. Nie wiem też, jak przyspieszyć ten tryb gry. Dokładnie czas w tej grze. Dobra, ładnie tu śmigamy.
Obsiewamy sobie pole naszą pszenicą, którą ja wcześniej zakupiłem. A zakupuje się tutaj oczywiście zboże i inny sprzęt w różnych sklepach. Tam na poprzednich właśnie gameplayach było pokazane, gdzie kupuje się zboże. Sorry, kurde, coś mnie ostatnio jakoś spanie zbiera cały czas, nie wiem czemu. No ale dobra. Nie, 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 tu ja nie chcę, ja tu nie chcę. Tu jedź do przodku. Traktorku jedź, jedź. Okej. I jedziemy. Mam również taką dla was kolejną propozycję, jeżeli znacie jakieś fajne horrorki, takie straszne, żebym się mógł posrać tutaj na antenie. Oczywiście piszcie również w komentarzach te tytuły, być może nakręcimy sobie taką serię. Mam właśnie w planie, żeby co poniedziałki, co wtorki kręcić takie horrorki we wtorki. Tylko nie mam za bardzo pomysłu na grę, jaką sobie wybrać i to tak, wiecie, no... Czekam, czekam, aż mi coś polecicie, że tak powiem. Dobra, obsiewanie pola mamy z głowy. Tak więc teraz jedziemy sobie do naszego gospodarstwa. Sorry, kurde. Zobaczę, czy tam mam właśnie ten. Zobaczę, czy tam mam... Co ja szukam? Szukam czegoś do opylania. Tylko czy my tu mamy gdzieś opylacz? Czy tu gdzieś jest opylacz? On gdzieś kiedyś stał chyba nawet, ale kurde, ja nie wiem teraz za bardzo gdzie. No dobra, poszukamy. Dobra. Okej, także <clears throat> mamy za sobą obsiewanie pola. Teraz by mi się kurde przydał, co to jest? Czy to jest presa, czy też nie, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Dobra.
Tu żadnego sprzętu już nie ma. Tu są moje krowy, ok. Ale kombajnu my tu chyba nie mamy za bardzo. Tak, kombajnu tu nie ma i to nie jest za dobre. Bo raz, że nie wiem, czym my te pole będziemy potem siec, a dwa nie wiem, gdzie jest, kurde, ten przyrząd, znaczy Boże, ten przyrząd, ta maszyna do opylania pole. Nie wiem, czy to czasem nie jest to, ale to mi tak za bardzo nie wygląda na opylarkę. No cóż, będziemy to musieli niestety przetestować sobie wszystko. Tutaj są brony, dobra. Tu jest przyczepka. Co to jest ciekawe? To jest przyczepka, dobra. Może to jest ten do opylania. No nic, sprawdzimy, jak to podniosę. Co to jest i co tym mogę robić. O, dokładnie, to jest do nawożenia. I to mi też się przyda. Dobra, jedziemy do przodu. A tak z ciekawości sobie sprawdzę jeszcze, co jest to drugie. Do czego to służy tutaj ta maszyna.
A, dokładnie, to jest presa do zbierania słomy, okej. Ale tego my nie chcemy. Kurde, nie mam kombajna, to nie jest dobre, bo nie wiem, czym to będę potem kosił. Okej, dobra, to ja wam dziękuję za tego gameplaya i zapraszam was już na kolejnego, w którym będziemy sobie kontynuować tą dalszą naszą grę. Grę swobodną na polu Lukasa na kanale Games, LukasGames 69. Trzymajcie się, hejos!